Wiem, że wyglądam jak e, balon szpiegowski Łukaszenki, ale e, life hack, life hack. Dwa lata temu wybrałem się w góry latem i myśląc, że będzie bardzo ciepło i się zdziwiłem, nie było bardzo ciepło, było zimno. I co by mnie wtedy uratowało? Ja wtedy miałem śpiwór, mógłbym ten śpiwór wsadzić przecież pod kurtkę, nie? I o tym wspominałem, ale nigdy nie udało mi się tego pokazać jakoś, że, no, że da się. Natomiast teraz mam quilta do jakiegoś czasu, w którym jestem zakochany. Quilt Cumulus e, robi robotę, to jest mało powiedziane, bo naprawdę jestem zdziwiony. Myślałem, że będę miał opinię bardziej wyrównoważone, że no dwa, wady są takie, zalety takie, no tu wolę to. Nie, jestem naprawdę bardzo zadowolony z quilta. I e, właśnie quilta dużo łatwiej da się wpakować pod wiatrówkę, w sensie jest lato, jest ciepło, więc no nie chcę brać tej kurtki i nosić, prawda? Bo mam wiatrówkę i mam jakąś tam e, pod sobą, pod sobą t-shirta. Zasadniczo na lato to wystarczy, jak się robi wieczorem ciemno, się idzie spać. Ale gdyby była taka sytuacja, że jest nagły e, spadek temperatury, mocny wiatr e, i muszę się docieplić, to wsadzenie quilta pod e, wiatrówkę, no nie wygląda się pięknie, ale się nie przeziębicie. Otwieram i już pokazuję. E, na głowie to, co mam na szyi, to jest właśnie ta sekcja nóg, ona tam się otwiera, czyli to jest taki zapięty na taki kawałek, kawałek zamka i to jest na głowie. I teraz tak, większość tego quilta ląduje w takim razie za plecami jako peleryna. Tak, mam pelerynę. I e, mógłbym oczywiście to tak zostawić, że podciągnąć to sobie za plecy i mieć tylko na plecy, ale jak idę, to na plecach mam plecak i on mnie grzeje. Więc chcę mieć e, ciepło tutaj zabezpieczenie. Więc zza pleców biorę tą tak zwaną pelerynkę, zawijam jak najdalej i wtedy e, dopiero zamykam tą kurteczkę, którą mam. E, co ciekawe, nawet dość ładnie i idealnie układa się e, tutaj e, kaptur. Jeśli ja go ciasno zapnę, to nawet nie, nie będę wyglądał jak, e, jak idiota, bo sobie tutaj to w miarę dopasuję. I naprawdę w tym momencie tworzy mi się e, ciepła e, kurtka. Oczywiście tutaj jest mała przestrzeń, gdzie nie ma nic, ale jak już mówiłem, jest tam plecak z pianką, nie? Więc e, nie grozi mi od tamtej strony e, przewianie. A zatem e, hack z quiltem. Nie musisz mieć e, kurtki e, na warunki letnie, jeśli jesteś e, właścicielem quilta. On bardzo wygodnie e, zawinie się wokół twojego e, tułowia. Tak samo jako postojówka, bo zobaczmy, na postoju wrzucić to na, na, na siebie i przy, przykryć się quiltem, a w warunkach gdzieś właśnie jakiejś ekspozycji na wiatr lodowaty, gdzie przez większość czasu jest po prostu ciepło, nie ma tego wiatru, a nagle chcesz się e, przykryć, to jest spoko. Oczywiście to jest hack, tak? To nie jest e, przewidziane, ale Jeśli mam chodzić w górach z plecakiem, to naprawdę chcę, żeby on był lekki. I w takim razie kurtka jest jedną z pierwszych rzeczy na liście, których się zastanowię dwa razy, czy na pewno wziąć kurtkę, ponieważ w większości letnich wypraw jest wystarczającym zabezpieczeniem posiadanie takiego chociażby właśnie to jest Helikon, nie wiem jak to się nazywa, ale bardzo dobrze mi się sprawdza. Co prawda zrobiłem dziurę jedną i ta dziura mi się nie powiększyła i to jest dziura od wypadku na motocyklu. I tak byłem zdziwiony, że tutaj się nic nie dzieje mimo pokaźnej dziury. Także dobry soft shell wystarczy na lato, ale jak już mówiłem, właśnie dwa lata temu była taka sytuacja, że były miejsca, gdzie nie, nie wystarczył. Było zaskakująco zimno, wtedy było siedem stopni. I się lekko podziębiłem, a zatem lekcja, że quilt świetnie suplementuje taką softshellową kurteczkę, jest dla prosów. No tyle, żeby będziesz wyglądał jak <laughs> balon czasem.